InsERT nexo, nexo Pro. Informacja o tym, kto zobaczył dany komentarz. W wersji pięćdziesiątej szóstej systemu InsERT nexo oraz nexo Pro dodano możliwość wyświetlenia listy użytkowników programu, którzy odczytali dany komentarz. Jeśli więc zachodzi potrzeba zweryfikowania, do kogo dotarła dana informacja, wystarczy skorzystać z opcji Kto zobaczył, dostępnej w menu kontekstowym komentarza. Ta sama opcja znajduje się także w module Komentarze. Warto wspomnieć, że statusy odczytania komentarzy przez użytkowników systemu domyślnie są przechowywane w bazie danych podmiotu przez trzydzieści dni. Możliwa jest zmiana tego terminu w parametrach komentarzy, jednak maksymalny czas przechowywania tych danych to trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Wprowadzono także dodatkowe uprawnienie wpływające na możliwość sprawdzania tego statusu przez użytkowników nie będących autorami komentarzy. Odebranie użytkownikowi programu uprawnienia Pozwalaj na zobaczenie statusu odczytania komentarzy innych użytkowników spowoduje, że nie będzie on mógł wyświetlić listy pracowników, którzy zapoznali się z komentarzem autorstwa innego użytkownika.